Cześć! Jeśli jeszcze się nie znamy, pozwól, że krótko się przedstawię. Nazywam się Ela Nieradko i od dwa tysiące dziesiątego roku działam online. Najpierw jako wirtualna asystentka, a aktualnie jako online business manager wspieram przedsiębiorców w budowaniu ich ofert biznesowych związanych z online'ami. Czy to kursów, szkoleń, e-booków, spinaniu tej całości. Pomagam im spiąć ich biznes i kreować wizerunek, aby ich biznesy mogły wejść na wyższy poziom i żeby mogli z tego żyć, zarabiać, rozwijać się. A od dwa tysiące piętnastego roku szkolę z kompetencji cyfrowych i biznesowych, czyli dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem z osobami, które chcą pracować tak jak ja. Pomagam osobom, które być może są w tym samym miejscu, co ty teraz i chcą zarabiać online, pracować zdalnie, pomagać innym przedsiębiorcom w rozwoju ich biznesów, a przy okazji uzyskać większy balans pomiędzy swoim życiem prywatnym i zawodowym. Bardzo często w momencie, jak ktoś zapisuje się do mnie na konsultacje piętnastominutowe, takie, żeby porozmawiać o możliwościach rozwoju w wirtualnej asyście i o tym, czy to jest dla tej osoby w ogóle kierunek, pada takie pytanie: ok, wszystko fajnie, pięknie, bardzo fajne rzeczy można robić w tej wirtualnej asyście, bo można i pomagać w tworzeniu e-booków, i tworzeniu kursów, i zajmować się obsługą klienta, i zajmować się typowo, typowymi zadaniami administracyjnymi, i montować wideo, i dodawać lekcje do szkoleń online, i prowadzić newslettery, i tworzyć kreacje, landing page, rozbudowywać strony internetowe, jeśli ktoś ma takie umiejętności. Tylko przeglądam te wszystkie grupy, interesuję się już jakiś czas tym tematem i coraz częściej mam wrażenie, że konkurencja jest już na tyle duża, że rynek jest przesycony. Konkurencja na pewno jest większa niż w momencie, kiedy ja zaczynałam, czyli w dwa tysiące dziesiątym roku, bo do tej pory znalazłam dziesięć osób, które w tym momencie zaczynały. Więc być może w Polsce całej było z pięćdziesiąt osób, które w dwa tysiące dziesiątym roku zaczynały tak jak ja. No może sto. Być może więcej, chociaż celowałabym raczej w mniej. W dwa tysiące piętnastym roku, gdy zaczynałam szkolić, powstawały pierwsze grupy wirtualnych asystentek. Powstawały też pierwsze szkolenia, nie tylko moje. I było to dwieście, trzysta osób w grupie. No ale Facebook nie był jeszcze wtedy narzędziem do rozwoju zawodowego, był raczej platformą typu Nasza Klasa, nie wiem, czy ktoś pamięta, ale platformą do e, próby utrzymywania kontaktu ze znajomymi, ze studiów, ze szkoły, z byłej pracy. Ilość ogłoszeń, zapotrzebowania na wirtualną asystę, czyli tak zwanych zleceń, wtedy była znikoma. Teraz Codziennie po kilkanaście, kilkadziesiąt ogłoszeń pojawia się na grupach. Szukam wirtualnej asystentki do tego, tego i tego. I pod każdym z tych ogłoszeń, albo pod większością, bo jeśli jakieś ogłoszenie jest całkiem oderwane od rzeczywistości, to raczej nie ma komentarzy, albo ma komentarze negatywne. Pod każdym z tych ogłoszeń jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt komentarzy. Ja się zgłaszam, mnie wybierz, ja, ja wysłałam ofertę, wysłałem ofertę. I na tej podstawie wyrabiany jest obraz osoby, która dopiero zaczyna, że konkurencja w branży jest już duża. E, tak, jest większa. Na pewno nie wystarczy już e, tylko coś tam umieć kliknąć, żeby wejść e, i zarabiać godnie. Można zarabiać, nie wiem, trzydzieści złotych za godzinę, jeśli umie się dodać post na Facebooku e, i dorabia się do e, swojej pensji etatowej. No ale czy to jest satysfakcjonujące wynagrodzenie? Z mojej perspektywy, osoby, która utrzymuje się tylko z biznesu online, zdecydowanie nie. Z perspektywy moich kursantek również. Po pierwsze, trzeba rozróżnić te osoby, które piszą pod postami, no ale nie wiemy, jakie mają zaplecze, że część, duża część z nich, ona dopiero zaczyna. Czy się utrzyma na rynku? Od wielu rzeczy zależy. Duża część z tych osób jest nastawiona na dorobienie do biznesu. Czy się utrzyma dorabiając, no bo ile czasu można pracując dodatkowo po etacie, na drugim etacie, czy na części drugiego etatu, jeśli ma się rodzinę, jeśli się ją rozwija. Nie mówię tutaj o singlach, czy osobach, które mają takie zaplecze, nie mają żadnych innych zobowiązań. No, moim zdaniem pół roku, rok, zanim ciało powie stop. Więc na pewno część z tych osób to są osoby, które testują możliwości. Większość nie utrzyma się. Po drugie, nie każda z tych osób, bo ja też rekrutuję do zespołów klientów, ale też zbieram opinie od klientów i klienci potencjalni wirtualnej asysty przychodzą do mnie, słuchaj Ela, robiłam już trzy rekrutacje, przychodzi do mnie taki chłam, albo ktoś w ogóle nie ma zielonego pojęcia, co ja chcę, albo nie potrafi stworzyć podstawowych grafik, nie wie, co to jest światło na grafice, w ogóle od czapy robi mi w dziwnych miejscach, ucina mi postaci, teksty nachodzą na siebie, to jest jeden wielki taki miszmasz, jakaś mozaika, żeby to jeszcze było ładne jak mozaika. Takie informacje otrzymuję od klientów, słuchaj Ela, poleć mi kogoś, bo nie chcę robić kolejnej rekrutacji. Nie chcę otrzymywać odpowiedzi rekrutacyjnych, cześć, weź mnie, tu masz ofertę. Nie chcę otrzymywać odpowiedzi rekrutacyjnych e, typu e, życiorys, który był modny w latach dziewięćdziesiątych.
Tak, takie odpowiedzi też są w modelu B dwa B, gdzie staramy się o zlecenia, a nie o pracę. Nie chcę, żeby ktoś do mnie pisał, że on potrafi dodać posta na Facebooka i chce sto złotych za godzinę. Nie chcę, żeby przychodziły do mnie osoby, które podpiszą umowę i znikną, jak się pojawią zadania. Nie wiem, czy realnie nie oceniły swoich umiejętności i się przeraziły tymi zadaniami. Czy coś się u nich zadziało, no ale jeżeli piątej osobie, piąta osoba znika, no to chyba coś się dzieje. Nie chcę, żeby ćwiczyli, nie chcę, żeby ćwiczyli na moich zadaniach. Chcę osoby, które już robiły to, które wiedzą, co robią, potrafią wykonać moje polecenie i wiedzą, że ono ma, że to, co robią, ma pozyskać mi klientów, że nie klikają dla samego klikania. Uwierz mi, że spora część z osób, które odpowiada, tak, weź mnie tutaj, gdzieś tam, e, dodaje te komentarze, dodaje je z poziomu pozycjonowania. Po pierwsze podbijają, e, nawet pewnie nie mając świadomości, ogłoszenie i pokazują ją większej ilości potencjalnej konkurencji, e, ale po drugie pozycjonują w ten sposób siebie, bo dodając komentarz, ja się zgłosiłam, przyciągamy też tą grupę potencjalnych klientów, która nie chce robić oficjalnych rekrutacji i się odzywa do tych osób, które odpowiedziały gdzieś tam na jakiś komentarz. Bardzo szybko, bo w ciągu pół roku, maksymalnie roku, zmiana nasza zawodowa jest weryfikowana. Dlaczego? Bo pierwszy zapał, pierwsza taka intensywność w odczuwaniu haju emocjonalnego, można by to nawet nazwać, w zachłyśnięciu się nowymi zadaniami szybko mija. Pojawia się codzienność, taka rzeczywistość, bo pomimo tego, że te zadania brzmią bardzo fajnie, ich wykonywanie jest angażujące, to one wszystkie są elementem strategii, strategii, którą trzeba wykonać. Trzeba przeklikać, trzeba zrobić. Jeśli klient chce trzydzieści postów na jakiś konkretny temat, który ma być w kampanii promocyjnej, która trwa x czasu, trzeba mielić jeden temat, wyciskając z niego jak, cytryn, jak z cytrynki x materiałów, no i w pewnym momencie jest taki, no ale ile można mówić na jeden temat? To po pierwsze. Po drugie, mobilizacja do nauki i w ogóle do zmian, do wykonywania zadań, do pozyskiwania klientów. Ona bardzo szybko mija. Fajnie jest pomyśleć o tym, że będę działała teraz jako freelancer, będę miała swoją firmę, nie zdając sobie sprawy z tego, ile energii poświęcę na pozyskiwanie klientów.
Bo pozyskiwanie klientów jest energochłonne, nie bez powodu, być może Ty też na jakichś szkoleniach sprzedażowych czy szkoleniach z obsługi klienta miałaś przekazywane przez trenerów informacje, że o wiele bardziej opłaca się utrzymać klienta, który już z nami jest, niż pozyskać nowego. I tu nie chodzi tylko o, o to, że ten nasz znany klient jest znany i lepszy wróg własny niż obcy, tylko o to, że to są koszty. Koszty z poszukania takiego klienta, koszty związane z rozmowami handlowymi, czyli z czasem, koszty związane z przygotowaniem zaplecza do współpracy, chociażby umów, rozliczeń, z opracowaniem całego workflow. Jak jesteś na etacie, to za zapewnienie ciągłości zleceń odpowiada Twój pracodawca. Ciebie nie interesuje, Ty bardzo chętnie będziesz siedziała czy siedział, pił kawkę. Chętnie to takie dość płytkie określenie z mojej strony, ale czy będziesz siedziała, bo nie będziesz miała zleceń, czy będziesz zasuwała jak mróweczka za tą samą stawkę, to większej różnicy Tobie nie zrobi, jeśli masz to w zakresach obowiązków. Na swoim, jeśli nie zdobędziesz sobie zleceń i nie będziesz pracowała, tylko będziesz piła kawkę, to nie będziesz zarabiać. Monety same nie przyjdą do ciebie, więc na ciebie spada ta odpowiedzialność i dla niektórych ta odpowiedzialność jest przytłaczająca. Dla innych jest wyzwaniem, na które uśmiech mają od ucha do ucha. To, że dużo osób pisze komentarze na grupach, wcale nie oznacza dużej konkurencji dla ciebie, bo to mogą być osoby, które właśnie umią napisać tylko post i chcą jakiejś horrendalnej kwoty. Albo e, robią coś jakiś czas, ale robią to niedbale, opóźniają się z terminami, przez co ciągle tracą klientów i ciągle poszukują nowych. E, jeśli ktoś działa już jakiś czas na rynku e, i robi dobrze swoją robotę i e, nawiązuje relacje z klientami, takie zwykłe, ludzkie, to nie ma bata, żeby w pewnym momencie, żeby w pewnym momencie nie poszła poczta pantoflowa i zlecenia nie przychodziły w pewnej części właśnie z marketingu szeptanego, z rozmów i z poleceń. Nie ma takiego bata, jeśli ktoś jest naprawdę dobry w tym, co robi. Jeśli nie jest, no to ja nie polecę osoby, której nie sprawdziłam w praniu, tak samo jak nie polecę osoby, która zawiodła moje zaufanie. To jest normalne, oczywiste dla mnie i tak samo oczekuję od osób, które pytam o polecenia. Czy ty faktycznie miałeś z tą osobą doświadczenie, nawet w innym obszarze, bo przecież każdy z nas zmienia swoje zasady działania, robimy autoawanse, jeśli działamy na swoim, I zakres współpracy może się zmienić, ale cechy ludzkie typu odpowiedzialność, sumienność, konkretność, informowanie o postępach, bycie w kontakcie responsywnym oczywiście, czyli takim, który zapewnia stałą komunikację, a nie takim, że dostaję zlecenie, znikam na dwa tygodnie i wracam z gotowym zleceniem i nie mówię nic klientowi i on nie wie, co się dzieje. To się nie zmienia. Człowiek i jego nawyki się nie zmieniają, może zmienić się zakres zadań. Co jeszcze? Bardzo często jest tak, że na zmianę rzucamy się jak na hura, tak jak na postanowienia noworoczne, czy na naukę języków. Zapał jest na pewno na początku. Później to się zmienia. Kwestia sporna, czy nazwać to słomianym zapałem, czy jakimiś wewnętrznymi sabotażystami, którzy nie pozwalają zrealizować danych celów. Ani za jednym, ani za drugim nie, nie jestem, bo każdy z nas, jesteśmy dorośli, myślę, że wie, co stoi na zapleczu tego, że jakaś, jakieś zmiany mu się nie udają. No ale dużo osób, które w tym momencie pisze, że chce, będzie rezygnowało z tego chcienia, bo okaże się to, że jest, nie wiem, za intensywny rozwój, zbyt dużo zadań około biznesowych, czyli tych około zarobkowych, bo zarabiasz na świadczeniu usług, ale w około musisz znaleźć tego klienta, musisz nawiązać z nim relację i poprowadzić proces sprzedażowy, musisz domknąć formalności, musisz zajmować się rozliczaniem tej współpracy na bieżąco, musisz zająć się obsługą tegoż klienta, bo jeśli on ma jakieś pytania, jeśli ma jakieś uwagi, to to są rzeczy, które musisz zaopiekować, a za które nie płaci ci, płaci ci za wykonanie danego zadania. Pamiętaj też, i to chyba najważniejsza informacja, jeśli interesuje Cię zmiana zawodowa, czy to do wirtualnej asysty, czy to do jakiegokolwiek innego zawodu i szukasz tych informacji w Google, na Instagramie, na Facebooku, na Twitterze, na LinkedInie, to Ty karmisz algorytm. Algorytm, który uczy się tego, co Ty szukasz, a ponieważ Ty czegoś szukasz, to podsyła Ci kolejne informacje na ten temat. Bo coś Cię interesuje, algorytm każdej aplikacji działa tak, żeby zatrzymać Ciebie w danej aplikacji jak najdłużej, bo oni zarabiają na przykład na reklamach i Ty więcej reklam wtedy obejrzysz i być może w jakąś klikniesz, no i reklamodawca tej platformie zapłaci. Każdy patrzy przez pryzmat swojego interesu i każdy chce na tym zarabiać.
Więc jakoś nie jest to zbyt dziwne. Ja też opowiadam Ci, nagrywam te filmy, bo zarabiam na szkoleniu i chcę, żeby do mnie przychodziły osoby, które są zdecydowane na zmianę. Dlatego pokazuję Ci niekoniecznie tylko e, słodkie zdjęcia z bobaskami, które pracują ze mną przy komputerze e, i opowiadam, jak to jest fajnie mieć e, na wyciągnięcie ręki dziecko przy sobie. Fajnie. Bardzo doceniam te etapy, e, które pozwoliły mi pracować obok dzieci moich, ale nie było to tylko słodko pierdzące, watocukrowe doświadczenie. Było opłacone też sporymi kosztami emocjonalnymi. I być może te koszty dla niektórych okazałyby się, że uznają je za niewarte poniesienia i wrócą na etat, co też jest jak najbardziej okej, bo rynek potrzebuje i tych, którzy rozwijają biznesy w ramach etatu, czyjeś, co prawda, ale w ramach etatu działają i potrzebują właśnie takiego rozwiązania, żeby zachować swój work-life balance, i tych, którzy świadczą usługi jako freelancerzy, jako soloprenerzy, działają na jednoosobowych działalnościach gospodarczych i dla każdego znajdzie się miejsce. Nie ma jednej słusznej drogi. Wszystkie drogi są jak najbardziej poprawne. Mam w swoim zapleczu kursantów przecież, którzy rozwijali swoje umiejętności na moich kursach po to, żeby zmienić stanowisko w obrębie firmy, w której pracowali i żeby no, rozwijać się w tych samych strukturach, ale trochę inaczej, bo dane stanowisko już nie spełniało ich założeń. Do czego zmierzam? Jeśli przeglądasz jakieś informacje na danym kanale, na danym medium społecznościowym, to wchodzisz w bańkę informacyjną, a w tej bańce informacyjnej algorytm podsuwa ci to, czego ty szukasz. Jeśli wyjdziesz poza tą bańkę, na przykład zalogujesz się na konto w trybie incognito, nagle okazuje się, że aż tak dużo tych informacji nie masz. A jeszcze lepiej, jeśli przez jakiś czas będziesz karmił algorytm zupełnie innymi informacjami albo założysz zupełnie nowe konto, lub też spróbuj opowiedzieć osobie, która, nie wiem, prowadzi jakiś biznes, e, lub też nawet nie prowadzi, ale jest dość mocno zorientowana, e, o tym, czym chcesz potencjalnie się zajmować. Zobaczysz, jak szybko zaskoczy cię informacja, że ktoś kompletnie o tym nie słyszał.
Nadal. Ciekawa jestem, jakie są Twoje doświadczenia w tym zakresie. Jeśli chcesz, podziel się nimi ze mną w komentarzu. A jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał, a następnie rozwiń menu pod przyciskiem subskrybujesz i wybierz opcję wszystko, czyli ten ciemny dzwoneczek na samej górze. W ten sposób dostaniesz powiadomienia o każdym nowym odcinku, który pojawi się na kanale, bez konieczności przeglądania tego kanału co jakiś czas. Na dziś to wszystko. Dziękuję za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.